Proszę bardzo, wstrząśnij nie mieszaną.
A, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Moi drodzy, w tym odcinku kim jesteśmy, jaka jest geneza kuzynów i dlaczego interesują nas nieruchomości. Dobrze, yy, Krzysiek. Tak? Masz na imię?
Tak, yy, nazywam się Krzysiek. Yy.
Yy, powiedz mi, yy, tak naprawdę, czym się aktualnie zajmujesz i jaka jest w ogóle geneza kuzynów?
Tak, to może yy, zacznijmy od początku. Zajmuję się obecnie yy, pośrednictwem w obrocie nieruchomościami, ale tylko pracuję z klientem sprzedającym, tak?
Mhm. Okej, ale to jest w Warszawie? W Warszawie.
Tak, rynek warszawski i okolic.
Okej, dobra.
Specjalizuję się tak w, w, w kliencie sprzedającym nieruchomość, tak, czyli nie ganiam z klientem od mieszkania do mieszkania, bo to nie ma najmniejszego sensu w dzisiejszych czasach.
Mhm. Okej, dobra. E, czyli tak nam, naprawdę już wiemy, czym się zajmujesz.
Mhm.
E, może teraz trochę przejdziemy na mnie. Jestem właścicielem szkoły języka angielskiego Chatschool i tak na, naprawdę to absorbuje mój głównie czas aktualnie. E, dobrze, jaka w ogóle jest nasza geneza? E, Krzysztofie, powiedz, powiedz nam.
Tak, no jesteśmy rodziną, tak? Jesteśmy kuzynami, tak jak sama nazwa wskazuje.
No, no, no.
<laughs> Nasze mamy są siostrami i tak naprawdę...
Tak jest. Mamy wspólnego dziadka.
I babcie. <laughs>
Okay. Dlaczego nas zainteresował temat nieruchomości? Po pierwsze, dziadek. Chyba wszystko zaczęło się od dziadka.
Dziadek.
Opowiedz, jak to wyglądało? To były lata które?
Lata to były... Dziadek pierwszy dom wybudował, słuchajcie, mając dwadzieścia trzy lata.
dwadzieścia trzy lata.
To były lata sześćdziesiąte.
Wyobraźcie sobie teraz, czy macie kolegę wśród swoich znajomych, który wybudował dom w wieku dwudziestu trzech lat. O, a wiadomo, teraz jest trochę inaczej. Nie jest tak, że co wystawimy na sprzedaż, to automatycznie nam się sprzedaje. Natomiast jak to, pamiętasz, jakie to były pierwsze kroki dziadka?
Tak, wtedy nie było internetu. W ogóle wyobraźcie sobie, dzisiaj chcecie kupić przykładowo cegłę, no to idziecie po prostu do marketu budowlanego, tak? W tamtych czasach trzeba było wszystko załatwiać po całej Polsce.
Tak jest.
Jednak udało się dziadkowi.
Mhm.
On budował na takiej zasadzie, no wtedy były inne czasy, nie było też kredytu, więc musiał wszystko po prostu zdobyć tą gotówkę, tak? Więc tak naprawdę budował dom, mieszkał w nim, wtedy go, go sprzeda- wystawiał na sprzedaż po znajomych i po, po jakichś sąsiadach i zaczynał budować drugi.
Tak.
Tak w efekcie on wybudował kilkanaście domów w, w, przez okres tam...
No tam z, tak naprawdę przez okres, nie wiem, dwudziestu lat, tak? Mniej więcej.
Tak, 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 tak.
Ponieważ potem Te nieruchomości generowały taki stały cash flow.
Mhm. Został potem, mówiąc krótko, rentierem, tak?
Okej. Śmiesznie, bo wtedy też w tych latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych jeszcze nie istniało chyba takie pojęcie rentier finansowy, a, a dużo osób tak naprawdę już tak żyło.
<laughs> Nasz dziadek był przed Kiyosakim. <laughs>
A no właśnie, właśnie. Warto o tym wspomnieć. E, dobrze, e, zatem, czyli tak naprawdę już od e, nasze korzenie e, w postaci właśnie dziadka pokazują, że my już też automatycznie zainteresowaliśmy się nieruchomościami.
Mhm.
Co tak automatycznie? Dziadek zaczął inwestować w nieruchomości. Potem e, nasze, e, nasza rodzina, e, tam moja mama, e, tak, pokolenie już naszych rodziców też automatycznie zaczęło swoje oszczędności przeznaczać na nieruchomości.
Pokolenie naszych rodziców, tak naprawdę.
I to w różnej, w różnej formie, czy poprzez zakup mieszkań pod wynajem, czy też lokale komercyjne. Niektórzy również zaczęli się bawić też w deweloperkę. Ta deweloperka rozrosła się do olbrzymich rozmiarów, ponieważ to już są kilka osiedli naraz. Także warto zauważyć, że jak już macie kogoś w rodzinie, to też jest łatwiej, bo ma odziedzicz-, odziedziczacie ten cały gen nieruchom-, nieruchomościowy. E, I no, pff, znacznie jest wtedy łatwiej, bo macie kogo się poradzić.
Mamy już to zapisane w D N A.
Tak jest, tak jest, więc e, też dlaczego w ogóle te nieruchomości?
<laughs>
Dlaczego dziadek właśnie w to wchodził? Ponieważ nieruchomości non-stop e, zyskują na wartości. Ogólnie czasem tracą, ale na długi dystans tak naprawdę non-stop ta wartość się zwiększa.
Tak, no nikt ci nie ukradnie tej nieruchomości, tak?
Mhm.
Nie potrzebujesz magazynu, żeby ją składować, ona po prostu jest, tak?
Tak. Mhm.
Najczęściej jeszcze z gruntem, no to wiadomo, gruntu nikt ci nie dobuduje, tak? Można już grunt przekształcić, ale gruntu się nie zwiększy ilość tego gruntu, tak? No najważniejsze po prostu, żeby te nieruchomości były w odpowiednim miejscu, tak? Czyli żeby to nie było pośrodku, pośrodku niczego, no bo wiadomo, to tak to tak naprawdę możemy nie my zarobić, a nasze dzieci dopiero na tym gruncie.
Mhm. Dok- dokładnie, czyli taka inwestycja długoterminowa. Mhm. E, dobrze, czyli już wiemy, że cała rodzina nasza jest wokół nieruchomości oparta.
Mhm.
Oczywiście też prowadzą jakieś sąsiednie biznesy, ponieważ dzięki biznesom czy też pracy na etacie możecie wtedy zaoszczędzić bądź wziąć kredyt i wtedy zainwestować w te nieruchomości.
Ale cel mają wspólny, jeszcze, przepraszam, że ci przerwę.
Mhm.
Chcą zostać po prostu rentierami, tak?
Tak, tak jest, dokładnie.
Żeby mieć więcej czasu na swoje przyjemności.
Tak, realizację pasji, podróże po całym świecie. E, więc też nas ten temat w ogóle nie ominął i e, aktualnie właśnie wszystko robimy, aby mieć w takiej postaci tą drugie, drugą nogę biznesową, czyli aktualnie czym się zajmujemy, ale te nasze oszczędności próbujemy przeznaczyć właśnie na te nieruchomości. Krzysiek, a powiedz mi, co łączy osoby w naszej rodzinie, które inwestują w nieruchomości? Bo jest coś takiego, że Ten temat właśnie nas zainteresował.
To jest ciekawe i to niekoniecznie są studia. <laughs> W zasadzie nie wiem, czy to ma coś wspólnego, ale żadna osoba u nas w rodzinie, która inwestuje w nieruchomości, nie ma ukończonych studiów. <laughs> Wręcz odwrotnie, osoby, które nie inwestują, są po prostu wykształceni.
Mhm. Okej, i te osoby, które tak naprawdę zaczęły inwestować w te nieruchomości, zauważyliśmy, że często jeżdżą.
Mercedesami, lepszymi furami, to szczególnie było widać na zjazdach rodzinnych, tak? Złote sikory, łańcuchy.
Tak jest, tak jest. Czyli, czyli była jakaś różnica i od osób, które właśnie miały jakieś powiązanie z nieruchomościami, od osób, które w ogóle całkowicie nie interesował ten temat.
<laughs>
Oczywiście też są w rodzinie osoby, które inwestują tylko stricte w swój biznes i nieruchomości w ogóle ich nie interesują i też dobrze sobie żyją.
Ale zwróć uwagę, że te osoby lokują swoje pieniądze wtedy w nieruchomościach, tak? Zakupują ziemię, że nie trzymają jednak tego cashu w gotówce, bo wiadomo, inflacja zżera te pieniądze po prostu, tak?
Mhm.
Czyli stajemy się biedniejsi, mają cały czas milion złotych w gotówce na koncie na przykład, czy w poduszce.
Tak jest, dokładnie tak.
<laughs>
I myślę, że dzisiaj wyczerpaliśmy temat. Dobrze, to już wiecie, kim są kuzyni i dlaczego temat nieruchomości to jest temat, który bardzo interesuje nas. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Siema. Nawet coś tam z tego wyszło.
No tak, tam... tam...